Cześć, witam Was serdecznie w moim nowym filmiku dotyczącym strategii uczenia się, jak skutecznie korzystać ze słowników do nauki hiszpańskich słówek. Podczas naszych darmowych konsultacji jednym z tematów, który się właśnie pojawił, było to, że na takich standardowych kursach grupowych, czy to też korzystając z aplikacji typu Duolingo, uczymy się bardzo dużo słówek, takich ogólnych, które nie do końca są nam przydatne na samym początku nauki, natomiast brakuje nam czasem słownictwa, z którego chcielibyśmy skorzystać jakby na już. Dlatego niezwykle ważne jest umieć korzystać odpowiednio ze słowników, po to, żeby potrafić tworzyć zdania, poprawne zdania z użyciem słówek, które są nam potrzebne. Zapraszam zatem do tego filmiku. Chciałam zacząć od takiej krótkiej definicji, co to znaczy znać słowo, tak? Bo to jest istotne, jeżeli chcemy sobie tłumaczyć słówka na język hiszpański, później z nich korzystać, ważne jest to, żeby wiedzieć, co to znaczy znać słowo rzeczywiście, tak? W pierwszej kolejności mówimy o formie fonetycznej i ortograficznej, czyli po prostu potrafimy to słowo wymówić oraz potrafimy je poprawnie zapisać. Kiedyś byłam świadkiem takiej sytuacji, gdzie dziewczyna mówiąca dosyć dobrze po angielsku próbowała zamówić sok jabłkowy i native speakerka z Wielkiej Brytanii nie zrozumiała jej, bo ona powiedziała apple juice, tak? Tutaj błąd w wymowie zaważył na tym, że nie została zrozumiana, mimo że to było proste słowo, które wydawać by się mogło, że znało. Tak samo jeśli chodzi o poprawną pisownię, czasami są literówki, które niewiele zmieniają, natomiast są takie, które mogą zmienić zupełnie znaczenie słowa i jest to istotne. Kolejną kwestią jest zrozumienie. Zrozumienie słowa w danym kontekście, tak? Są takie słowa, jak na przykład w języku polskim słowo zamek. Zamek może być jakiś taki, mogą to być ruiny zamku jakiegoś królewskiego. Zamek może być w znaczeniu suwak od spodni czy od kurtki, a zamek może to być taki zamek do drzwi. Więc <clears throat> no oczywiście możemy znać tylko jeden kontekst, możemy znać znaczenie danego słowa tylko w jednym kontekście, ale istotne jest to, że kiedy ono się pojawi w innym kontekście, to wiemy, że to nie chodzi o to słowo, tylko o coś innego, że tutaj jest jakieś inne słówko. Tu zaznaczyłam z gwiazdeczką, że znamy różne znaczenia słowa, bo może być tak, że znamy dane słowo w każdym kontekście, w każdym znaczeniu i w każdej formie. I wtedy na przykład znamy ten zamek królewski, znamy ten zamek jako suwak i znamy ten zamek do drzwi. Znać słowo znaczy również umieć je poprawnie użyć w kontekście. To zaznaczałam taki podpunkt sytuacji i rejestr. Brzmi to bardzo dziwnie. Chodzi po prostu o to, że wiemy, czy dane słowo używa się w sytuacji formalnej, nieformalnej, z kolegami, ze znajomymi w pracy, kiedy możemy tego słówka użyć. Moje ulubione słowo, które używam w wielu przykładach, to słowo hola w języku hiszpańskim, które wszyscy tłumaczymy jako cześć, a nie do końca to tłumaczenie oddaje znaczenie tego słowa. Słowo hola w Hiszpanii ma dużo szersze zastosowanie. Uczniowie mówią do nauczycieli hola, można powiedzieć do pana w sklepie hola, można tak powiedzieć, przywitać się ze znajomymi, można się tak przywitać z teściami. To nie jest takie nasze bardzo nieformalne cześć, to jest mniej formalne przywitanie, ale używane w bardzo wielu kontekstach. Oczywiście znamy też typowe połączenia kolokacje, czyli wiemy, z jakimi słowami dane słowo się tańczy, <laughs> dane słowo się łączy, przepraszam. Czyli na przykład jeżeli wiemy, że jeździć na rowerze to jest montar, wiemy też, że trzeba połączyć je z en, montar en bici. Natomiast to słówko montar w kontekście jazdy konno będzie się łączyło ze słówkiem a, montar a caballo. Przykładowo, tak? Czyli wiemy, z jakimi innymi słowami to słowo się łączy. Gramatycznie znamy jego część mowy, czyli wiemy, czy to jest rzeczownik, czy to jest przymiotnik, przysłówek i tak dalej. I znamy jego odmiany. Jeżeli mamy do czynienia z czasownikiem i dajmy na to, jesteśmy na takim etapie, że znamy czas teraźniejszy i dwa czasy przeszłe, no to umiemy odmienić ten czasownik zarówno w czasie teraźniejszym, jak i w tych dwóch czasach przeszłych. Jeśli chodzi na przykład o przymiotniki, weźmiemy sobie kolor typu zielony, no to wiemy, jak jest zielony, jak jest zielona, jak są zieloni, jak są zielone, tak? Czyli wiemy, w jaki sposób to słowo się będzie zachowywało w zależności od jego formy. I tutaj zaznaczyłam sobie z gwiazdką takie dwa podpunkty, znajomość pragmatyczna, bo tutaj bardziej chyba chodzi o wyższy poziom, tak? Na takim podstawowym poziomie rozumienia słowa <laughs> może to nie jest aż tak istotne, ale bierzemy pod uwagę cel komunikacyjny, tak? Jak chociażby piszemy CV czy list motywacyjny pod jakąś ofertę, no to wiemy, jakich słów kluczy użyć, żeby zrobić wrażenie odpowiednie na danym odbiorcy. I tak samo w jakichś tak różnych sytuacjach, gdy chcemy kogoś przekonać do czegoś i tak dalej, to wiemy, jakiego słownictwa używać. Jeśli chodzi o aspekt kulturowy, no to to trochę zależy od słownictwa, bo niektóre słówka to były właśnie podstawowe kolory, komputer, zeszyt, książka. No nie musimy znać żadnego aspektu kulturowego, tamtego po prostu nie ma. Natomiast są takie słówka, które mogą być nawet podstawowe, jak chociażby słówko coger w języku hiszpańskim. I w samej Hiszpanii jest to słowo takie bardzo neutralne, trochę podobne w znaczeniu jak angielskie take. Możemy coger un autobús, czyli wsiąść do autobusu, coger una botella, wziąć jakąś butelkę. Natomiast w krajach Ameryki Łacińskiej to słowo może być uznane za wulgarne, dlatego o tyle jest to istotne, żeby znać ten aspekt kulturowy tego słowa. No i oczywiście to, że znamy jakieś słowo, niekoniecznie musi oznaczać to, że znamy wszystkie idiomy czy przysłowia z użyciem tego słowa, natomiast im wyższy mamy poziom, tym więcej tego będziemy znać.
Nie przedłużając zatem bardziej, skupmy się na tym, jak, mając na uwadze te aspekty, korzystać skutecznie ze słowników. Ok. Pierwsza sprawa jest taka, żeby korzystać zawsze z więcej niż jednego źródła. Sprawdzać to, co sprawdziliśmy w jednym źródle, przynajmniej w dwóch lub trzech źródłach. I pierwszą taką podstawową możliwością, jeśli chodzi o weryfikację źródeł, jest chociażby Google Grafika. I pokażę Wam, co mam na myśli. Tutaj mam na myśli bardziej takie proste, podstawowe słowa. Piszmy sobie na przykład czerwony po hiszpańsku. W pierwszej kolejności wyświetli nam się Google Tłumacz, ale wyświetlą się nam również jakie słowniki mamy. Słownik Pons, słownik Diki, w nich też możemy sobie słowo sprawdzić. Ok, wyszło nam, że czerwony to jest rojo, więc sprawdzimy sobie najpierw w grafice, czy to ma sens. Ok, i w grafice nam się pojawiły przeróżne rzeczy. Jest dużo rzeczy w kolorze czerwonym, więc możemy założyć, że ok, chyba to się zgadza. Aha, przepraszam, bo ja tutaj nie zmieniłam tego. Rojo. Ok, tak, teraz to ma sens. Pojawił nam się kolor czerwony w różnych miejscach, więc chyba to jest... Przejdźmy sobie jeszcze do tych słowników. Zobaczmy, co nam się tutaj pojawiło i w słowniku Pons mamy pokazane, że rojo to jest czerwony. Znamy jakiś dodatkowy zwrot rojo como un tomate, czerwony jak burak. Jest napisane, że to jest rodzaj męski. Ok. Biało-czerwony to będzie blanco i rojo. Ok, zobaczmy, czy znajdziemy formę czerwona, chociaż zakładam, że jeżeli jesteśmy już na tym etapie, że potrafimy tworzyć rodzaj żeński i liczbę mnogą, to zrobimy to samodzielnie. A wyszło nam tylko czerwona kapusta niestety. Może wejdziemy znowu. I niestety wyszło nam rojo, czyli tu znajomość odmiany, czyli jak tworzyć rodzaj żeński z rodzaju męskiego. Jeżeli to potrafimy, to możemy sobie stworzyć z rojo roja, bo wiemy, że o się wymienia na a. Jeśli nie, może być problem. Ale pojawia nam się tutaj też taki słownik jak kontekst reverso i tu nie w kontekście, więc może akurat będzie coś. Tablica przychodzących telefonów jest całkowicie czerwona. No i niestety tutaj jest el conmutador, bo ta tablica przychodzących telefonów jest w rodzaju męskim, więc tu zostało rojo. Na przykład czerwona tapeta. Por ejemplo, el fondo de pantalla rojo.
No to tu akurat fondo też jest znowu w rodzaju męskim. La pelirroja to jest akurat ruda, więc też tam nie do końca wyszło. A mamy moja czerwona opaska, mi pulsera roja. Tu już mamy to słówko w odpowiedniej formie. Czyli z takimi podstawowymi słowami może być trudno, tak? Będziemy mieli formę czerwony, ale niekoniecznie znajdziemy formę czerwona, czerwoni, która będzie poprawna. To już byśmy tą gramatykę musieli sami mieć opanowaną do tego stopnia, żeby sobie zmienić ze słowa czerwony, czerwona i czerwoni. Ok? Spójrzmy zatem na inne słowo, jak na przykład rower po hiszpańsku. I wyszło nam bicicleta. Znowu sobie wpiszemy bicicleta do Google, wejdziemy w grafikę. No i poza jakimś winem, które może tak się nazywa, dużo obrazów roweru, więc widzimy, że to jest to słowo. Ok, wejdźmy sobie do słownika PONS i co nam powie PONS? PONS nam mówi, że rower jest rodzaju męskiego, a tutaj bicicleta jest rodzaju żeńskiego. Ok, czyli już wiemy, że jest la. I podaje nam na przykład inne rodzaje rowerów. Bicicleta de carreras, czyli rower wyścigowy, bicicleta estática, rower treningowy, bicicleta de montaña, rower górski. Ok, czyli mamy tutaj różne rodzaje rowerów. Możemy sobie wpisać znowu bicicleta de carreras w Google i zobaczyć, czy to będzie to. Ja aż tak się nie znam na rowerach, żeby... Ale tu widzę, że biorą udział w jakichś wyścigach. Możemy dla porównania sprawdzić, czy tłumacz Google dałby sobie radę z tym zwrotem. Rower wyścigowy po hiszpańsku. I tu też wyszło bicicleta de carreras. Ok, to wejdźmy sobie w kontekst reverso tym razem i zobaczmy, co to. Ok, tu nie ma tego de carreras. Limpiamos tu bici, czyścimy twój rower. Ok, mogę wskoczyć na rower górski. Bici en la montaña. Ktoś zabrał. Ok, tu ten kontekst nie do końca będzie zawsze prawidłowy, widzę. Więc tak jak mówię, trzeba sprawdzać w dwóch, trzech źródłach. Zobaczmy, co nam pokazuje Glosbe. Rower wyścigowy. Una bicicleta de carreras, Mite i Max. Ok, tu też nam wyszło bicicleta de carreras. Rowery wyścigowe, wymagania bezpieczeństwa, bicicletas de carrera. Ok, czyli jak najbardziej tu nam się potwierdziło, że rower wyścigowy to jest bicicleta de carreras. Tu jeszcze mieliśmy bicicleta estática jako rower treningowy, może inaczej. Rower treningowy po hiszpańsku.
Ok, tu też nam wyszło bicicleta estática. W Glosbe też nam wyszło bicicleta estática, czyli sprawdziliśmy w dwóch, trzech źródłach. Możemy sobie sprawdzić też w grafice i jak najbardziej nam się to. Kolejnym źródłem, z którego sugerowałabym korzystać, jest WordReference. Jest to słownik, który polecam osobom, które znają dobrze albo język angielski, albo niemiecki, albo włoski. I tam możecie sobie zobaczyć bardzo obszerne tłumaczenia danego słowa i zobaczyć, jak ono się zachowuje w przeróżnych kontekstach. Czyli możemy sobie wziąć, a weźmy sobie to słowo chociażby bike i mamy bike i jest powiedziane informal, bo jako informal bicycle to jest bici, bo po hiszpańsku możemy też w skrócie powiedzieć bici. Proste słowo będzie bicicleta. Tu na przykład jest napisane, że w Meksyku w taki kolokwialny to będzie bicla, nie bici. W Kolumbii i w Wenezueli będzie cicla. Oni pewnie powiedzą cicla. Jako motorbike to jest moto, motocicleta, tak? Więc jest podane w nawiasie, w jakim kontekście tego używamy. Tu jeszcze jest w jakimś slangu, przeróżne są konteksty, są zawsze zdania podane, często jest też podane właśnie w jakiej to jest wariancie hiszpańskiego, czy to jest hiszpański, meksykański i tak dalej. A na samym końcu mamy coś takiego jak forum. W tym forum macie przeróżne wątki, jeżeli byście nie znaleźli jakiegoś takiego konkretnego zwrotu, którego szukacie, on może się tutaj poniżej pojawić, tak? A fajne jest to, że macie całe zdanie podane, możecie zobaczyć, w jaki sposób zachowuje się dane słowo. Tutaj w języku, jeśli chodzi o WordReference, macie wymowę, tylko byśmy musieli wejść na język hiszpański. I ta wymowa może być hiszpańska, Espania, meksykańska albo argentyńska. I wtedy sobie odsłuchujecie dane słowo, jak ono się wymawia. Tutaj jest conjugación. Jeżeli macie jakiś czasownik, dajmy na to, damy sobie jakiś słownik, czasownik, nie wiem, hablar. I wejdziecie w conjugación we wszystkich czasach, presente, imperfecto, pretérito, a do tego w subjuntivo możecie sobie sprawdzić odmianę całą danego. Więc jeśli znacie jakiś inny język niż hiszpański, to bardzo serdecznie Wam polecam ten słownik.
Jeśli chodzi o tłumaczenie jakichś takich zwrotów typu choroby, jakieś części samochodowe czy tytuły, polecam korzystanie z Wikipedii. Często jest tak na lekcjach, że uczniowie mówią mi, że obejrzeli jakiś film, obejrzeli go w języku polskim, nie wiedzą, jak ten tytuł przetłumaczyć i mówią mi go po polsku z nadzieją, że go przetłumaczę na dany język. No to tak niestety nie funkcjonuje. Weźmy pod uwagę chociażby Dirty Dancing, który został przetłumaczony na język polski jako wirujący seks. No gdyby to było tłumaczone dosłownie, no to na pewno nikt nie doszedłby do tego wirującego seksu, tylko by tam było inne tłumaczenie. Więc co możemy zrobić? To wpisać w polskiej Wikipedii polski tytuł. Czyli jest na przykład taki serial na Netflixie, który się nazywa Telefonistki. Tu już nam akurat wyszło w nawiasie, że po hiszpańsku to są Las Chicas de Cable, ale nie zawsze tak będzie. I tutaj mamy na górze języki, sprawdzamy, czy jest język hiszpański i ten stan hiszpańsku. Z tego narzędzia polecam korzystać, jeśli na przykład, nie wiem, chcemy przetłumaczyć sobie jakąś nazwę części samochodowej, nie wiem, pozycję jakiegoś zawodnika w danym sporcie, jakąś chorobę. Oczywiście takie najpopularniejsze choroby mogą się też znaleźć w tłumaczu Google. Mi akurat do głowy nie przychodzi nic takiego bardziej skomplikowanego, więc może napiszę sobie ospa wietrzna. I tu sprawdzamy sobie w języku hiszpańskim la varicela. Dla pewności możemy też skopiować varicela, wrzucić sobie znowu grafikę Google i sprawdzić. Tu byśmy mogli wpisać sobie jakąś nazwę części samochodowej, akurat teraz mi za dużo do głowy nie przychodzi. I też sobie sprawdzić w języku hiszpańskim, jak to jest, później wrzucić do grafiki Google i sprawdzić, czy to jest ta część, o której myślimy. Ok? I w ten sposób może to funkcjonować. Unikałabym tłumacza Google dla tłumaczenia całych zdań, z tego względu, że no, te słowa w języku polskim łączą się na przykład z innymi przyimkami niż w języku hiszpańskim i no, to tłumaczenie może zostać zagubione. Tam nie zostanie wytłumaczone dokładnie, że tak powiem, te połączenia między słówkami, czyli albo trzeba polegać na naszej znajomości gramatyki i sobie po prostu tłumaczyć pojedyncze słowa i samemu odmieniać je gramatycznie, albo korzystać właśnie z takich źródeł, które nam dadzą większy kontekst, jak chociażby to WordReference, albo korzystać z zwykłych narzędzi, ale właśnie polegać na naszej gramatyce. Podsumowanie do tego filmiku znajdziecie notatkę pod tym filmikiem. Jeżeli nie jesteście zapisani na mój newsletter, zapiszcie się teraz i pobierzcie sobie tę notatkę. Widzimy się w kolejnym filmiku. Hasta luego!